Siema, witam Was na moim kanale. Dzisiaj e, e, pokażę Wam nowe nabytki u królików. I taka zmiana, że dokupiłem takie tutaj zam zamki, dlatego że wczoraj ten pan sobie ten haczyk jakoś otworzył, tak? Otworzył sobie klatkę i sobie poszedł. I sobie chodził po podwórku. Także zabezpieczenie ma teraz mocniejsze, także o, teraz się nie otworzy. Tak w tych pięciu klateczkach i w tej jednej, bo tutaj są te. A tutaj muszę to poprawić, muszę, bo to akurat jest niedziałające. No tak to o, działa. Dobra. To teraz przechodzimy do nowych nabytków. I tyle. I, także te nowe nabytki są... Wymieniłem się za tą rudą samicę, co tu była, bo myszowata zostaje najprawdopodobniej. Ale jeszcze nie wiem, ale raczej zostanie do hodowli. A nowymi nabytkami są oto takie mieszanki. Takie jakby Boston jest, to jest akurat samica. To sobie wyciągnę i wam pokażę pojedynczo. Jak widać, ja już jestem z tym króliczkiem, to jest samczyk. Znaczy ładny, fajny, bardzo fajny, ładniutki samczyk. A teraz przejdziemy do samiczki. Dobra, ja go chowam i się widzimy. Dobra, ja już mam tutaj telefon. Widać, to jest samiczka. Gdzie tam, gdzie tam, gdzie? Tam nie idziemy. Tutaj chodź. O! To się nie pasuje. Ładna bardzo samiczka. Także nowe nabytki są oto takie. No i my chowamy sobie. Czekajcie chwilę. O. Ogólnie dobra, ja już ich zamkłem. I, i tak. Są to takie samczyk. Bardzo ładne są to króliki. Wagi dosiągną około siedem osiem kilo. Tak mi mówił kolega, także więc dobra. I to by było tyle z nowych nabytków. Także trzymajcie się. Na razie. Cześć.